Long John Silver, long ding dong, and so sweet, makes me wanna shout, ooh la la la, so fine.
Taki Grundig właśnie niedawno wjechał na stan zamiast W50 Soniacza. Tego na zasilacz. Powiem szczerze, no to jest bardzo fajny sprzęcik. Ciężki, solidny. Bardzo ładnie wygląda, ta skala podświetlana super. Aczkolwiek trochę się po dźwięku więcej spodziewałem. No magnetofon nie działa, zębatka wiadomo. I w ogóle zablokowana jest. Ale to tutaj mieć problem. W mono ja i tak za bardzo kaset nie słucham, ale kiedyś go zrobię. Żeby po prostu grał. Trochę tam wiadomo, no ale to... To jest 77 rok jakoś. 76, 7. Nawet suwaki nie trzeszczą, no ale... Głośnik powoli już... Tak jak w City Boy 1100 było. Żyzi głośnik trochę już, na większej głośności. Chociaż nie aż tak jak tam. A zawsze ton można ustawić. Ale za bardzo niskich to też nie ma, ale... Nie gra źle. Trzeba przyznać, nie gra źle. No jest antena, jest. A. To jeszcze tuner Pioniera jest, ale nie testowany, bo on kabla nie ma, jest cały usyfiony. Na elektrośmieciach znalazłem. Dwa radyjka Philipsa przy okazji z nim były. Takie same, z zegarkiem. Też bez kabli.
Ludzkie uderzy.
No FM nawet dość czułe.
NCK lub.
Co tu dalej? Otóż tak, tu jest schowek na przewód. Wezmę światło, zapalę. Schowek na przewód, myślałem, że to jest na baterię, nie? Ale to jest nawet nagle z głośnika widać. Myślałem, że tu baterie wchodzą, ale tam dalej nic nie ma. Co to nie jest na baterię? Tak, no 220, no i wejście zasilania. 10, 12, 12, 16 V. Takie dziwaczne grundigowskie wejście. Jeszcze pamiętam, to takie coś było w Music Boy 51 chyba to było. Radio jeszcze z lat 60. z końca. Już go nie mam. Tu bezpiecznik, no wiadomo, wejście zasilania. Głośnik albo słuchawka.
DIN 5, DIN 5, 3, 4, 5, 6, DIN 8 nawet bym powiedział. No to jest ten mikrofon, magnetofon, gramofon. Chyba nawet jeszcze do komputerów to można podłączyć, by grało. Oscylator to wiadomo. No to jest jak nasze polskie Kasprzaki, bo Kasprzaki są z licencji Grundiga. No gdzie tu się baterię wsadza? A otóż baterię wsadza się od dołu. Na początku nie wiedziałem.
2 minuty pozostały do 18, a o 18 oczywiście wiadomości lokalne, będzie daleka podróż do Chin.
No jest głośniczek tej wielkości. Ja tu widzę wyraźnie, o, tu też widać.
Także no, może niekoniecznie lokalna, ale trochę lokalności w nich również będzie, ale globalnie także w związku z tą podróżą do Chin właśnie.
Grundig, oryginalny. Made in Germany, oczywiście, że tak, bo jeszcze w Portugalii Grundig produkował sprzęty.
Będzie też oczywiście o tym, co się w tych Chinach wydarzyło i jak, na jakich zasadach odbywają się tam podróże.
Taśmy żelazowe, chromowe, ferochromy, jeszcze nieużywane.
Więcej o 18.
Autostop, oczywiście, licznik. Bardzo solidnie wykonany sprzęt lat 70.
Szukasz auta elektrycznego?
Ładnie wygląda.
Przyjedź do salonu Kia i wymień swój samochód spalinowy na nowego elektryka.
Dźwięku też nie ma złego, tylko trochę głośnik już wysłużony, no to wiadomo.
ZLN otrzymasz premię 7700 zł.
Ale jak na tamte czasy z monofonicznych sprzętów naprawdę porządna maszyna.
Do tego ładowarka Wallbox, pełne ceny i dodatkowe korzyści dla posiadaczy instalacji fotowoltaicznych. Elektryczne Kia e-Niro z zasięgiem do 455 km czeka na
No a co tam jeszcze dalej? Co tam w trawie piszczy? Widać wieża Sony EH10, ta sama, 2007 roku. Co ją kupiłem w 2019 roku na giełdzie, bez pilota oczywiście. Antenka tam z tyłu nie jest. Ona działa, tylko CD trochę przestało jak trzeba odtwarzać. No magnetofon oczywiście odtwarza jak odtwarza, za szybko. I tak dalej. No i ten tuner. Muszę te dwa tunery przetestować. Jeden Kenwood.